Za moimi plecami Pałac Czartoryskich w Puławach.
Pierwszy pałac w stylu barokowym wzniósł Stanisław Herakliusz Lubomirski. Najznamienitszy okres rozwoju Puław to czas, kiedy trafiły one w ręce Izabeli i Adama Kazimierza Czartoryskich. W 1794 roku pałac i jego otoczenie zostały zdewastowane przez Rosjan. 2 lata później Izabela energicznie przystąpiła do odbudowy nie tylko wspaniałej rezydencji rodowej. Chcąc utrwalić dla przyszłych pokoleń historię niepodległego państwa polskiego, utworzyła pierwsze w Polsce muzeum. Park w stylu angielskim zaprojektowała sama księżna z pomocą angielskiego ogrodnika Jamesa Savage'a. Obok niezwykłej przyrody i malowniczości na charakter parku wpływają usytuowane w nim obiekty. Dom gotycki. Najcenniejszą częścią kolekcji tu zgromadzonej był zbiór obrazów, m.in. Dama z łasiczką, portret młodzieńca Rafaela, krajobraz z miłosiernym Samarytaninem Rembrandta. Świątynia Sybilli. To tu Izabela utworzyła pierwsze w Polsce muzeum gromadzące pamiątki narodowe. O przeznaczeniu budowli przypomina napis na frontonie. Dawne kopalnie kamienia wapiennego przekształcone zostały w romantyczne groty i kaplice. Schody tarasowe lub serpentynowe. Pasaż angielski to także pamiątka po XVIII-wiecznym ogrodzie.
Kazimierz Dolny, a wcześniej Wietrzna Góra, swą nazwę zawdzięcza Kazimierzowi Sprawiedliwemu, który nadał tę ziemię siostrom norbertankom z krakowskiego Zwierzyńca.
Jesteśmy na wzgórzu klasztornym, z którego rozciąga się jedna z ciekawszych panoram miasteczka. Wszystkie budowle od najstarszej ułożone są idealnie na jednej linii, a najstarszą budowlą w Kazimierzu jest baszta. Nie znamy dokładnej daty jej powstania, przypuszcza się, że to XIII wiek. Przed basztą widzimy ruinę zamku wybudowanego z inicjatywy króla Kazimierza Wielkiego. Od czasów potopu zamek popadał w ruinę. Poniżej fara, najstarsza świątynia w miasteczku, uznawana za prototyp świątyni w typie lubelskim. Jej wnętrze skrywa najstarsze w Polsce grające organy. Instrument posiada 35 głosów i 1436 piszczałek. Rynek z wyjątkowymi, manierystycznymi kamienicami. Powstały one w okresie największej pomyślności gospodarczej miasta, która przypadała na przełom XVI i XVII wieku. Kamienice ufundował Krzysztof Przybyło i Mikołaj Przybyło, których święci patroni są na elewacji. Na plebanim wzgórzu powstał nieduży kościół pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny, ufundowany przez mieszczan kazimierskich. Do tego ukończono budowę kościoła przyszpitalnego, obecnie pod wezwaniem Świętej Anny. Tuż obok mały rynek, była dzielnica żydowska z odbudowanymi jatkami koszernymi i synagogą. Z tego miejsca doskonale też widać Górę Trzech Krzyży. Krzyże umieszczone na pamiątkę ofiar epidemii cholery, którą przywieźli tu Szwedzi w trakcie wojny północnej.
Nałęczów to największe uzdrowisko w województwie lubelskim. Leczniczy mikroklimat sprawia, że obniża się ciśnienie krwi, w związku z czym jest polecana osobom z problemami kardiologicznymi.
W 1751 roku właścicielem tych terenów został Stanisław Małachowski. Od jego herbu, Nałęcz, miejscowość zyskuje obecną nazwę. Po śmierci żony Marianny z Potockich Nałęczów musi zostać sprzedany. Nabywa go daleki kuzyn Antoni Małachowski. Chory na podagrę leczy obolałe kości i stawy, korzystając z dobroczynnego działania nałęczowskich wód. Małachowscy rozbudowują pałac, budują nowoczesne łazienki i stawiają wiele mniejszych budynków dla ówczesnych gości. Czasy są niespokojne i nie sprzyjają rozwojowi uzdrowiska. Małachowscy zmuszeni są do sprzedaży majątku. Wydawało się, że nad uzdrowiskiem zawisły przysłowiowe czarne chmury, ale na szczęście zjawili się lekarze, Sybiracy. Fortunat Nowicki, Wacław Lasocki, Konrad Chmielewski. To oni wydzierżawili część dóbr Małachowskich i już 11 lutego 1878 roku zawiązała się spółka udziałowa do prowadzenia zakładu leczniczego. Do Nałęczowa ściągają za namową doktora Karola Beniego m.in. Henryk Sienkiewicz i Bolesław Prus, a właściwie Aleksander Głowacki.
Przyjeżdżał tu 28 sezonów. Zakochany w nałęczowskim klimacie mówił, ludzie byliby o wiele lepsi, gdyby choć raz mogli przyjechać do Nałęczowa.
To tu swoją przyszłą żonę Oktawię poznał Stefan Żeromski. To tu ufundował ochronę dla dzieci. To tu postawił niewielką chatę, pracownię w stylu zakopiańskim i to tu niestety żywota dokonał jego syn, Adam, pochowany obok chaty w mauzoleum.